Cześć, z tej strony Krystyna Marczak i słuchasz podcastu Spokojnym Rodzicem Być. Dzisiaj w 14. odcinku przyszedł czas na to, aby porozmawiać o dzieciach. Rozmawialiśmy już o tym, jak wzmacniać siebie, jak uzdrawiać swoje myśli, a teraz porozmawiajmy o tym, dlaczego dzieci są niegrzeczne. Celowo użyłam tego stwierdzenia niegrzeczne, chociaż bardzo go nie lubię, ale chciałabym bliżej przyjrzeć się temu słowu i rozłożyć je na czynniki pierwsze, żeby zobaczyć, co ono tak naprawdę oznacza. Oznacza to tyle, że dziecko zachowuje się niezgodnie z naszymi oczekiwaniami, z normami społecznymi lub z naszymi przekonaniami, które gdzieś tam wypracowaliśmy w ciągu naszego życia. Zastanówmy się, dlaczego dziecko tak się zachowuje, dlaczego nie spełnia naszych oczekiwań, dlaczego nie stosuje się do norm społecznych i dlaczego nie zachowuje się tak, jak uważamy, że powinno się zachować. Pozytywna dyscyplina mówi o tym, że dziecko, które zachowuje się źle, czuje się źle, a porozumienie bez przemocy, czyli NVC, mówi o tym, że każdy człowiek, który zachowuje się w pewien sposób, zaspokaja swoje niezaspokojone potrzeby. Słowo niegrzeczny w obu tych nurtach stosuje się do zachowania, natomiast my, mówiąc dziecko niegrzeczne, dajemy taką łatkę dziecku, to staje się to samospełniającą się przepowiednią. A oba te nurty zakładają czystość intencji dziecka, czyli dziecka zachowanie jest podyktowane tym, że ono się czuje źle, że ono nie ma spełnionych wszystkich swoich potrzeb, nie robi niczego na złość, nie wymusza, nie wchodzi na głowę, jak to często określamy, tylko ono dba intuicyjnie o swoje potrzeby. NVC mówi też o tym, kiedy dziecko mówi nie naszym potrzebom, czyli odmawia nam, mówi tak swoim potrzebom. W pozytywnej dyscyplinie jeszcze jest takie pojęcie góry lodowej, czyli wierzchołkiem góry lodowej jest zachowanie dziecka, natomiast wszystko, co jest pod spodem, to są potrzeby, uczucia, emocje, czego nie widzimy, a zazwyczaj właśnie oceniamy dziecko po jego zachowaniu, nie zagłębiając się w to, dlaczego to dziecko się tak zachowuje. W NVC mówi się o strategiach, czyli o sposobach zaspokajania potrzeb. W pozytywnej dyscyplinie mówi się po prostu o zachowaniu, o wierzchołku góry lodowej. Dziecko, które uważamy, że jest niegrzeczne, może zachowywać się tak dlatego, że wynika to z jego rozwoju. Na przykład dziecko dwuletnie ma potrzeby brudzenia się, dotykania, biegania, wzbudza się w nim ciekawość, zadaje dużo pytań, Wchodzi na przykład na drabinkę na wysokości, wybiega na ulicę, bo też kieruje nim ciekawość. Ono nie jest jeszcze świadome wszystkich konsekwencji, natomiast jego pierwotne potrzeby są jak najbardziej w porządku i właśnie wynikają przede wszystkim z rozwoju. Na przykład niemowlę bardzo potrzebuje bliskości, dlatego noszenie na rękach takie dziecko uspokaja. Dwulatek bardzo często mówi nie i zaznacza swoją autonomię. Już jest świadomy, że jest odrębną jednostką, że chce decydować, czyli ma taką potrzebę decydowania o sobie i autonomii bardzo mocno zaznaczoną i na przykład chce ubrać się po swojemu, chce zadecydować, kiedy wyjść do przedszkola, na przykład ma potrzebę zabawy teraz, a my idziemy do przedszkola i powstaje wtedy konflikt. Nastolatki na przykład mają bardzo dużą potrzebę akceptacji ze strony rówieśników, ale też i rodziców. Czasami przyczyną niepożądanego zachowania jest to, że dziecko nie wie, czego od niego oczekujemy, bo mówimy nie rób tego, nie biegaj, nie skacz, nie brudź się, ale co tak naprawdę dziecko ma robić? Ono nie wie, co ma robić i warto wtedy wyposażyć dziecko w odpowiednią strategię reagowania. Po prostu wynika to z niedojrzałości mózgu dziecka, że dziecko nie ma żadnych strategii na to, aby na przykład zaznaczyć swoją potrzebę autonomii i wtedy gryzie, szczypie, bije, zabiera zabawki. Oprócz tego, że uczymy, jak się powinno dziecko zachować w przedszkolu, wśród rówieśników, że są zwroty grzecznościowe, to też powinniśmy wyposażyć dziecko w takie narzędzia, które pozwolą mu się zastanowić, co ono czuje, czego ono potrzebuje i czego w tym momencie chce, jaką ma potrzebę. Też warto sobie uświadomić, że dziecko jest odrębną jednostką i spełnienie wszystkich naszych oczekiwań jest po prostu niemożliwe. Też same oczekiwania wywołują w nas bardzo dużą frustrację i jeżeli chcemy, aby dziecko nasze było posłuszne, czyli oczekujemy od dziecka posłuszeństwa, to musimy zdawać sobie sprawę, że to posłuszne dziecko będzie posłusznym dorosłym, które będzie wykorzystywane, będzie działało wbrew sobie. Czyli podsumowując, dziecko zachowuje się źle, dlatego że któraś z jego potrzeb nie jest zaspokojona. Dziecko ma czyste intencje i jego zachowanie jest podyktowane intuicyjną obroną swoich potrzeb, a także jest odrębną jednostką, która musi wykształcić swoje odrębne zdanie, a my musimy mu na to pozwolić. To wszystko na dzisiaj. Przypominam Ci, że Ty też możesz być spokojnym rodzicem, dbając o siebie, o swoje potrzeby, a także o potrzeby swojego dziecka. Jeżeli chcesz zrobić to ze mną, to zapraszam Cię na konsultację wstępną. A za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!